Witam niezmiernie serdecznie. Trójca Przenajświętsza jest tajemnicą. Kiedyś taki ksiądz, chyba nawet biskup, yy, przez pół godziny mówił o tym, jaka to tajemnica. I tajemnica została tajemnicą, a, a pół godziny nam zmarnował. No to może ja nie będę yy, zajmował się wgryzaniem w tę tajemnicę, tylko chciałbym zaprosić do takiej refleksji nad naszym miejscem w tym świecie, który jest trochę jawny, a trochę tajemniczy. A na dodatek jest jeszcze właśnie taki wymiar tego świata, który nas zupełnie przekracza. Nie tylko tajemnice tego świata, który poznajemy. W dzisiejszych czytaniach widzimy w Starym Testamencie, jak spersonifikowana mądrość mówi: byłam przy Bogu, kiedy stwarzał wszechświat, kiedy stwarzał ziemię. Byłam przy nim. Brzmi fajnie, ale jak patrzymy na historię tego świata, to, to, to musimy zapytać, no i co? I co się porobiło? Co się z tym stało? Gdzie ta mądrość? Bóg przychodzi na ziemię w Chrystusie, żeby ludziom pokazać, jak być człowiekiem. I co ludzie z tym robią? Z kimś, kto mówi o miłości, o przebaczeniu, kto spotyka się z, z ubogimi, z pogubionymi. Co ludzie z nim robią? Zabijają go, zamęczają, nie? W sposób okrutny. I, i nawet kiedy Chrystus zmartwychwstaje, kiedy Bóg pokazuje, że miłość jest większa od nienawiści, od nikczemności, od grzechu, Pan Jezus zapowiada Ducha Świętego, który ma ludzi wszystkiego nauczyć, i mija dwa tysiące lat i znowu trzeba zapytać, co się dzieje? Co się z tą mądrością, gdzie ona się podziała? Co się z nią stało? Co się z nią dzieje? Albert Einstein mówił, że są dwie rzeczy nieskończone w tym, w tej rzeczywistości. Jedna to jest wszechświat, a druga to jest ludzka głupota. I co do wszechświata miał wątpliwości. I <clears throat> no to spróbujmy się nad tym zastanowić. No właśnie nad tą głupotą. Bo tu nie ma wymyślać z jakichś wielkich filozofii. Ksiądz Tischner kiedyś taką, takie kazanie miał chyba nawet pod Turbaczem, gdzie mówił o głupocie, która nie przychodzi tak wprost, bo byśmy się przecież przed nią obronili, tylko to jest głupota, która udaje. I chyba ksiądz Tischner mówił o trzech takich rzeczy, rzeczach, które, które udaje ta głupota. Pierwsza taka rzecz to jest głupota, która udaje pobożność. Bo, jak mówił Tischner, na południu Polski była taka wioseczka niewielka i tam był malutki kościółek, a w tym kościele był jeden boczny ołtarz. Ale były dwie figury, świętego Jana, Chrzciciela, i świętego Stanisława, biskupa i męczennika. I w tej wiosce żyło takich dwóch górali, co jeden miał na imię Jan, a drugi Stanisław. I problem był taki, że jak Jan przychodził do kościoła, to nie mógł się spokojnie modlić, jak w tym bocznym ołtarzu stał ten Stanisław. I go musiał wynieść do zachrystii, a przynieść ze swojego patrona, świętego Jana.
No zaś jak Stanisław przychodził, to mu ten Jan nie pasował, tylko tego Jana do zakrystii wynosił, a przynosił se swojego patrona, świętego Stanisława. Także po jakimś czasie te figury były już odrapane, poobijane, coś tam się od nich odłamało. I tak czasem ta pobożność niestety wygląda, że jeden mówi, ponieważ słucham tego radia, tak, oglądam taką telewizję, czy czytam takie gazety, to jestem przedłużeniem Pana Boga tu na ziemi i mogę osądzać, kto z ludzi nadaje się do zbawienia, a kto nie. Kogo mogę, czy powinienem szanować, a kogo mogę nienawidzić, kogo, kim mogę pogardzać. I patrząc przez pryzmat młodych ludzi, taka religia, taka wiara, taka pobożność w żaden sposób nie przekonuje. Jeśli opiera się na pogardzie, na nienawiści, nikogo nie przekona. Drugi, druga taka dziedzina, gdzie pojawia się taka głupota, to jest patriotyzm. Głupota, która udaje patriotyzm. Alosza Awdiejew kiedyś taką historyjkę opowiedział, że to działo się to w Rosji, dwóch facetów wraca chyba w piątek wieczorem do domu, już tam święto jakieś się szykuje i oni idą, tak już się ściemnia i patrzą na drodze, przy drodze, w kałuży, w błocie leży pijany facet. Pijany do nieprzytomności. No i tak oni patrzą na tego faceta i jeden mówi do drugiego, ty patrz, my dopiero z roboty idziemy, a naród już świętuje. Nie? I tak można ludziom w głowach pomieszać, że będą zło widzieli jako dobro, że będą tak rozumieli na przykład świętowanie, że można uznać, że my mamy jakiś gen sprzeciwu, że kto nie zgadza się z władzą, to nie zgadza się z Panem Bogiem, że polskość to obrona głównie swoich, nie tyle interesów, co swoich ludzi, którzy są po naszej stronie. I jak teraz ci młodzi ludzie, mówić im, że mają się uczyć, że trzeba być uczciwym, trzeba mieć honor, kiedy okazuje się, że, że to wszystko sprowadza się do tego, że dorośli mówią, prawo jest po to, żeby je łamać, a najważniejsze jest, żeby któremuś z naszych nie stała się krzywda. Trzecia taka dziedzina to jest głupota, która udaje zabawę. Bo śpiewają tak: w poniedziałek rano kosił ojciec siano, a we wtorek rano suszył ojciec siano, w środę rano grabił ojciec siano, w czwartek rano zwoził ojciec siano, w piątek rano sprzedał ojciec siano, a w sobotę rano przepił ojciec siano. No i tak patrząc na te tak zwane dzisiejsze czasy, to trochę tak to widać, że Ludzie wpadają w taki rytm, że się goni, goni, goni cały tydzień po to, żeby w weekend sobie odpuścić i to, co się zarobi, co się zbierze, w weekend się przepuszcza. I tak całe życie może minąć. A tutaj e, brakuje, e, zacznie po jakimś czasie brakować głębi, bo się człowiek zredukuje do przeżuwacza tego, co zarobił. Nawet jest takie powiedzenie, że jedyne przemiany, jakich doświadczają niektórzy, to są przemiany materii. Jak się człowiek zredukuje, straci swojego ducha, będzie przeżuwaczem tego, co uda mu się kupić za zarobione pieniądze. W religii ważne jest to, że stajemy wobec kogoś. Kogoś, Boga, który nie tylko to, że dał mi życie, nie? Dał, sprawił, że ja istnieję. Nie tylko życie, czyli, czyli ten zestaw komórek, który mam, ale że istnieję ja. Ale w religii jest ważne też to, że staję wobec jakiejś skali dobra. To dobro jest tutaj ważne i to dobro nie wynika z natury mojej czy świata, bo natura świata chyba jest taka, że chodzi o to, co jest użyteczne. A w życiu, w życiu człowieka pojawia się miłość na przykład. Miłość, która, która jest, tak działa, że można bezinteresownie oddać życie. I, co, i to właśnie ta miłość nadaje sens temu, co, temu co, co nazywamy życie. Bez, nazywamy życiem. Bez tej miłości myślę, że może pojawić się jeszcze taka czwarta dziedzina, czyli taka głupota, która udaje nowoczesność. Ja już opowiadałem kiedyś taką historię o pewnej dziewczynie, która została okradziona na wyciągu. Zgłasza się na policję i mówi, że chłopak obok niej jechał i ukradł jej portfel i komórkę, a ten policjant się pyta, gdzie miałaś portfel i komórkę? Ona mówi, no pod kurtką w polarze. On mówi, to nie czułaś, jak ci rękę wkładał pod kurtkę? A dziewczyna mówi, no, no ja czułam, no ale myślałam, że on w uczciwych zamiarach. I to jest właśnie to. Yy, nauczyliśmy się odzyskiwać energię z materii i możemy doprowadzić do tego, że się albo zadusimy, albo się wysadzimy w powietrze. Yy, I żeby nas sumienie nie gryzło, że zmarnujemy ten moment w całym wszechświecie, ten moment, który nazywamy życiem, żeby nas sumienie nie gryzło, to wymyślamy takie, takie, takie wytłumaczenie, że każdy ma jakieś tam zamiary, nie? I, i każdy sam sobie może te zamiary wymyślić i określić. To jest pokusa, która jest od początku istnienia człowieka. To jest to, co działo się w raju, kiedy Adam z Ewą, Adam z Ewą, tak jak Bóg, chcieli znać dobro i zło. Chcieli decydować o tym, czy dany czyn będzie dobry, czy będzie zły. Na tym, na tym to polega. I to jest, to nam schlebia, bo każdy mówi, ja mam rację. Każdy mówi, każdy czuje się dumny, że jest panem swojego losu. Tylko <clears throat> jak zapytamy, a czy Putin też może być dumny?
No to zaczynamy się wtedy zastanawiać. Nie, bo to jest tak blisko, bo to stało się tuż za, za naszą granicą, ale przez lata no, nie martwiliśmy się niewolniczą pracą w Chinach, warunkami życia w Afryce albo obozem koncentracyjnym, który jest Korea Północna dla dwudziestu ponad milionów ludzi. To o to tutaj chodzi, żebyśmy umieli się w tym świecie zatrzymywać, żebyśmy umieli w tym świecie dostrzegać tę wielką tajemnicę Boga, który daje życie, Boga, który zbawia i Boga, który daje, a właściwie czeka, na, czeka w duchu, żebyśmy się na Niego otworzyli, żeby mógł nam, nas obdarzyć swoją mądrością. No i tego życzę Wam i sobie także. Powodzenia.